Zjem je. Bądź, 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 bądź. No przyniesie coś do oglądania i co, ma się skupić? Mogę jedynie zacząć ryczeć, bo więc to akurat mam na zawołanie. I troszkę na ten boczek. Tak, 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 tu pogilam, tu pogilam, tu pogilam, tu, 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 tu. Idę po wodę, nie? Tata, przestań tu mnie kamelować, bo tam... Chciałem coś powiedzieć, ale nie wyszło mi. Szybko, szybciutko powiadaj. No dalej. Szybko. Szybko powiadamy. Powiadamy. Dzień dobry. Dzień dobry. Aha, no, czujecie. Już nic, nie? Daj tam mi się.